I oto ja zaczynam zabawę ze swoją niewiadówką N126E. Także, <laughs> jak widzicie, dziura wycięta jest. Ostatnio ją rozbebeszyłem, bo ona była jako mała gastronomia, czyli tam watę cukrową, popcorn i lody chyba tajskie były bodajże. Także nabyłem taką. Zacząłem daszek szlifować oczywiście. Mnóstwo roboty, jak sami widzicie, <laughs> bo w tygodniu muszę tutaj jakoś, nie wiem, ale to chyba później będę robił. Najpierw chcę ją ściągnąć z ramy. Podejdę, czekaj, z drugiej strony. Tak, najpierw chcę ją ściągnąć z ramy. Tu te płyty jakieś pilśniowe, to nawet nie jest pilśniowa, tylko wiórowa, odkręcić. Bo miało niby być ok, nie jest ok. Wszystkie te legary muszę powymieniać, bo to jest jedno próchno. Także no, jak widzicie, mnóstwo roboty. Szyby powyciągałem, dach powyciągałem. Tutaj na razie nie mam jakiegoś zadaszenia, żeby jej schować. Ale w niczym to nie przeszkadza. Niech wpada na nią, niech ją spłukuje. Także tu jakieś tam na czarno trochę była wcześniej pomalowana. Widzicie, druszlak jeden wielki z tyłu, bo to wszystko podemontowałem, lampę już mam, inne wszystko. Tu jest przyłącz tylko do prądu. Tu jak widzicie jeszcze jakieś naklejki. Po wacie cukrowej to wszystko. Także zaczynam i ja zabawę. Trochę poglądałem waszych różnych filmików. Kolegi tu z Wrocławia, kolegi z Międzyzdrojów. I coś już tutaj plan wstępny jest, bo trochę rzeczy już nakupowane jest do tej przyczepki. Typu tapicerka od Dariusa, lampy, uszczelki. Tam będę chyba całość zabudowywał, tam nie będzie okna na tej przestrzeni. Jeszcze zobaczymy, ale prawdopodobnie niepotrzebne jest to okno. Także chyba całość zostanie zalaminowana. Także jak widzicie, no mnóstwo, mnóstwo. No to ostatnio... Piesek, cicho bądź. Ostatnio zacząłem trochę szlifować. Dzisiaj tutaj tako mimo niedzieli takie drobne tutaj przygotowania jeszcze. Jutro po robocie chcę dalej robić. Tutaj jedne te nożyce od szyberdachu są pęknięte, muszę je podspawać. Ogólnie nie są złe.
Także mówię, na razie jest rozbebeszona, te panele muszę pościągać. One tu będą wracały, co prawda jeden mi pękł, ten tylni, ale jego zalaminuję od tyłu, a od przodu nie będzie pomalowany, bo one już są stare, szlifowanie i to nie ma sensu. To zostanie oklejone. Inną co prawda tapicerką niż ta, co jest kompletna tutaj na te wnętrze, inna. Jakiś tam, nie wiem, derma czy coś, coś tam wybiorę. <clears throat> Nie wiem, czy będę miał problem, czy nie, bo ona była pod gastronomią, więc tutaj mebli niczego kompletnie nie było. Wszystko będę musiał z głowy robić sam. Nie wiem jeszcze, co z tego wyjdzie. Tam na tyle na pewno będę chciał łóżko dwuosobowe zrobić. I teraz nie wiem, czy będzie dobrym pomysłem tam, na tamtej ściance, połączenie jednej takiej leżanki zrobionej pod jedną osobę, czy po prostu na tej ścianie. Bo tutaj w sumie nie wiem, ile tutaj jest, może być od tych drzwi do ścianki. Nie wiem, czy tu jedna osoba da radę się wyspać. Muszę to przemyśleć, pomierzyć, bo dobrze by było to zrobić pod dwie osoby tam, plus jedna na tej ścianie lub na tej. Nie wiem, jeszcze muszę to przemyśleć, pomierzyć, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także wszystko będę sam na pewno robił. Tutaj w tym miejscu, gdzie była szafa, na pewno szafa będzie jakaś. Na jakieś tam ciuchy, na cokolwiek. Tam jeszcze te skrzynie zostaną do zaadaptowania, żeby tam jakieś klamoty przewozić ewentualnie, żeby nie latało. Druga rzecz, tu te półki. Jakieś chociaż takie, nie tam z szafkami czy coś, tylko jakieś półki z przodu, kawałek frontu, tylko żeby nic nie wypadło, coś tam będę chciał wyrzeźbić. Tamta listewka jest prawdopodobnie do zdemontowania i nową trzeba wkleić, ale to jeszcze muszę zobaczyć. Na pewno to wszystko, to co tu było dookoła okna, jest masakra, bo to nie były nawet listewki, tylko płyta wiórowa była. To na pewno chyba raczej oryginał nie był. Tylko kiedyś było już przez kogoś tam robione, bo tam było takie kawałki z płyty wiórowej docięte. Wilgoć dostała, to wszystko porozchodziło. Także taki jest plan. Uszczelki stare były poklejone, jeszcze jakimś silikonem przejechane. Musiałem je wycinać, bo nie szło nic z nimi zrobić. Klin był wszystko zaklejony. No, standardowo jak u każdego, listewki te zacząłem je czyścić, ale je trzeba zdemontować, bo niestety pod listwami jest też masakra. I no, trzeba je zdemontować. Każdy dobrze wie, że to jest problem, bo tutaj nie ma nawet, nie wiem, czy to były nity, bo to nawet nie jest nakrętka. Nie jest, znaczy się wkręt na płaskie, jakiś tam śrubokręt jak u niektórych, tylko to wygląda jak jakieś gwoździe. Wygląda jak jakieś gwoździe z bliska, może na telefonie tego nie widać, ale to wygląda jak jakieś gwoździe.
Także jest masakra. No ale mimo wszystko, czy tak, czy tak, plan jest taki, że nie wiem, jutro w poniedziałek albo wtorek przede wszystkim muszę tą ostatnią płytę z budy wykręcić. Tą płytę z budy wykręcić. <laughs> Bo te śruby, które w ogóle mocują ramę z budą, one są luźne, przerdzewiałe, tak zresztą u każdego. Więc stwierdziłem, że trzeba tą budę ściągnąć na bok, zająć się ramą, bo rama niestety nie jest z ocynku, ale nie ma dziur, nie ma nic, ją tylko po prostu trzeba wyczyścić, odmalować. Podpory muszę, czekaj, tą z przodu, z tamtej strony, jedno muszę podspawać, wyczyścić, pomalować. Ogólnie w ramie dziur nie ma nic takiego, tylko tak mówię, przeczyścić, odmalować, żeby to miało ręce i nogi. Także taki jest plan. Zobaczymy po tym filmiku, czy będzie zainteresowanie, żeby oglądać moje tutaj materiały, bo jest trochę tego materiału o niewiadówkach. Kolegi tu z Wrocławia, moto, kurczę, nie, teraz nie pamiętam, też wszystkie praktycznie do jego filmiki obejrzałem, także serdecznie pozdrawiam kolegę z Międzyzdrojów, Nomad chyba, jak się nie mylę, też kanał, też mnóstwo filmów, jeszcze tam innych osób oglądałem, żeby się jakoś zainspirować. Także no przyczepka długo, długo czekała na <clears throat> remont i trzeba w końcu się za nią wziąć. Kupę rzeczy mam, co prawda, kupę jeszcze brakuje, kupę rzeczy w praniu wyjdzie, co potrzeba, to wiadomo przecież, nie? Nie jest tak, że człowiek wszystko kupi, wszystko będzie miał pod ręką, bo zawsze jakieś pierdoły zabraknie. Kółko te najazdowe, dyszel, wszystko zostaje, zaczep zostaje, bo wszystko działa jak należy, jest to oryginał. Wkładkę będę musiał tam tylko do niego dokupić, żeby była blokada. Podczyścić to oczywiście. Wszystko działa jak należy, to nie ma sensu wymieniać i tracić pieniędzy, bo <laughs> tak jak nawet dzisiaj oglądałem jeden filmik, ktoś tam w opisie u niego napisał, że spokojnie za 3000 można remont zrobić. No, <laughs> niestety ja jeszcze nie zacząłem remontu. Kupiłem wstępnie to, co jest na pewno będzie potrzebne do tej przyczepki. Wiadomo, tapicerkę można by było zrobić taniej, czyli kupić materiał, wyklejać i tak dalej, wycinać, ale to czasowo dużo, dużo schodzi czasu na to. Przede wszystkim z reguły będę sam to robił, bez żadnej pomocy, ewentualnie sporadycznie kobieta mi pomoże. To jest druga rzecz. Kupić wykładzinę jakąś tam czy coś też trzeba kilka złotych dodać, więc stwierdziłem, że lepiej dać te tam 100-200 złotych więcej, kupić gotową od Dariusa i tyle, nie? No. Także mówię, tutaj lampy, jakieś lampy nie brałem tam jakiś z dynamicznym kierunkowskazem, jak każdy bierze. Brałem takie te standardowe, takie ala, taki trójkąt jakby. Już gdzieś w jakichś przyczepkach tam widziałem, były.
Także nie są takie ślady czy coś, po prostu zwykłe lampy. Pokażę tam na którymś, albo i zaraz pokażę nawet. <laughs> Przejdziemy do jednego pomieszczenia, co tam mam. Część jest jeszcze w domu, bo ja tutaj na wiosce u rodziców to robię. Także zaraz pokażę, co wstępnie mam ewentualnie. I zobaczymy. Także jeszcze mówię, wrócę. Na pewno 3000 na remont przyczepki nie starczy. Wiem to już, bo mówię, w zasadzie jeszcze dobrze remontu nie zacząłem. Kupiłem większość materiałów, a już tam prawie 3000 jest. A standardowo wiadomo, zawsze coś wyjdzie w praniu. Farbę mam kupioną też już, nie całość oczywiście, bo tam jeszcze z 2 litry będę musiał dokupić. Także tak to jest. Idziemy zobaczyć, co tutaj mam z tych materiałów. No tu jest w ogóle graciarnia, nie? O, lampy może pokażę. Były w przyczepkach takie montowane. Takie proszę bardzo. Nie zależało mi na tym, czy to będą LEDy, czy nie. One mają być widoczne. Te będą bardzo widoczne. Tu wiadomo, szpachle, obrysówki z przodu. Takiego typu. Też widziałem, montują ludzie takie, więc wziąłem. Podświetlenie tablicy. Wiadomo, tu jakieś kleje do tapicerki. Chyba każdy te Bonaterm używa. Większość ludzi bynajmniej. Tu jest włókno szklane, maty znaczy się szklane. Tam instalacja stara plus progi jakieś. Tu żywica oczywiście. Tu rękawiczki, kleje jakieś. No jest mnóstwo tego. Mnóstwo jest tego tutaj. Część mam jeszcze, mówię, w domu u siebie. Także no zaczynamy to robić. Także mówię, dokończę tutaj tylko te jeszcze wejście jedno. Zobaczymy po ilości lajków, jakichś ewentualnie komentarzy, czy jest sens w ogóle nagrywać takie filmiki dla Was, bo przede wszystkim jest już trochę tego materiału. A druga rzecz, jak będzie tam 3 osoby raptem oglądać, zalajkuje, to nie ma sensu nagrywać. Nie o to chodzi, że to na złość czy coś, tylko chodzi o to, że tak nawet dzisiaj oglądałem jednego kolegi film i sam to powiedział, że faktycznie czasowo pilnowanie telefonu, tutaj nagrywania, kombinowania, to 2 razy dłużej schodzi, tak? Więc <laughs> pokażcie, czy chcecie takie materiały, czy nie. Wiadomo, jeden prowadzi, jeden kanał ma swoje filmiki, drugi drugi, ale mimo wszystko tego dużo oglądam materiałów odnośnie tych przyczepek, bo w każdym czyimś filmie zawsze jest coś ciekawego, moim zdaniem, zawsze. Bo jeden pokaże co innego, drugi inne wykonanie, prostsze, lepsze, nie wiem.
Na przykład ja nie znalazłem jednej rzeczy. Każdy w filmikach powiedzmy miał wklejanie listewek tutaj dookoła okna. Większość w filmikach to jest, ale na przykład będę potrzebował te listwy wklejać pod półki. I uwierzcie mi, że nigdzie nie znalazłem, na żadnych filmikach nigdzie nie znalazłem jakiegoś filmiku, gdzie ktoś wkleja te listwy pod półki. Nigdzie, nigdzie. Ja będę generalnie się starał to zrobić, tylko muszę tutaj też z tapicerką to pomierzyć, jak to wyjdzie, żeby zaraz gdzieś nie dać ciała, bo nigdzie nie znalazłem, na jakiej wysokości od podłogi, powiedzmy, czy od góry okna ma być listewka wklejona po tamtej stronie, czy tutaj po tej stronie, bo tutaj, mówię, jest ta stara, no to chyba że tej się będę trzymał, no nie wiem, ale no nigdzie nie znalazłem na przykład momentu, gdzie się wkleja te listewki, kurcze, pod półki, tak? Także, no cóż tu mogę więcej powiedzieć. Reszta wyjdzie w materiałach, tak? Te przyłącz, który tutaj był, zostanie, bo tam w komplecie po poprzednim właścicielu był też od razu licznik z dwoma bezpiecznikami, plus taki mały licznik wielkości bezpiecznika, taki do zerowania, że gdzieś jadę na kemping, to po prostu sam się podłączam i wiem, ile ja sam też zużyłem, powiedzmy, prądu, będąc gdzieś na kempingu, tak? Także było to już, będzie to wykorzystane, więc tego nie demontowałem, bo to zostanie. Na pewno tu będzie instalacja 220 i na pewno będzie tu do oświetlenia 12 V plus jakieś tam gniazdka do USB. Będę chciał, nie wiem czy teraz jeszcze zdążę, znaczy no teraz, no najpierw to muszę budę doprowadzić do porządku z zewnątrz, jak z zewnątrz budę doprowadzę do porządku, zajmę się środkiem, wtedy będę planował dalej, jak środek i tak dalej. Bo na pewno będę chciał webasto tu założyć. Panel solarny, no niekoniecznie. Na razie jeszcze nie wiem, bo kwestia zależy, gdzie będę jeździł. Tutaj, gdzie jeżdżę do tej pory, czy tam na jakieś rybki dzień, dwa wypad, bo to będzie głównym założeniem, czy powiedzmy gdzieś w okolicach na jakiś kemping, pole kempingowe wyskoczyć, no to z reguły dostęp do prądu jest, więc z tym nie ma problemu, więc na razie póki co panel odpada solarny jakiś tam. Akumulator oczywiście będzie, bo akumulator będzie tu potrzebny też czy do Webasto, czy tam do, mówię, nawet żeby jakieś gniazda tam ładowania wyprowadzić i tak dalej, więc to będzie potrzebne. Na pewno będę chciał jakiś tutaj, mam kwasiaka, ale oczywiście kwasiaka nie będę tutaj dawał, tylko AGM-a jakiegoś będę chciał tutaj zakupić. Myślę 100 albo 120 amperogodzin w zupełności wystarczy. Na wypady takie dwudniowe, to nawet z zapasem będzie, ale myślę, że w zupełności wystarczy. Był plan o tym, żeby montować panel solarny, ale na razie się póki co z tym wstrzymam, bo nie jest tak aż mi to pilne, tak? Mówię, niektórzy jeżdżą na dłużej, powiedzmy, tak? No to tam potrzeba, żeby się jakoś wspomóc, bo mają akumulator naładowany w pełni, plus tam jeszcze, żeby w międzyczasie doładowywał. Ja jak będę wyjeżdżał Na weekend powiedzmy 2 dni, max 3, no to będzie wszystko, tak? A poza tym mówiłem, będę jeździł raczej po takich miejscach, gdzie dostęp do prądu będzie, a nawet jak pojadę na ryby na dzień, dwa, to w zupełności mi z akumulatora wystarczy tam na oświetlenie, na naładowanie telefonu czy czegoś, tak? Dobra, teraz reszta zależy, moi mili, od Was. Czy będziecie chcieli dalej, żebym nagrywał, czy też po prostu zakończymy to na tym pierwszym pilotażowym filmiku, jak ja to mówię. Pokażcie, czy chcecie, czy nie chcecie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Pozdrawiam wszystkich kolegów, którzy już są po remoncie, od których ja się inspirowałem. Oczywiście w opisie filmiku dopiszę, <laughs> kim się inspirowałem, jakie filmiki oglądałem, to zaznaczę w opisie. Także pozdrawiam serdecznie i myślę do zobaczenia następnym razem.